Dlaczego brak wdzięczności za nasze pomaganie, nasze starania budzi w nas często poczucie rozczarowania? Gdy jako dziecko obserwowałaś swoją mamę, która pomaganie innym uczyniła wręcz swoim powołaniem, lecz w zamian za to całe jej siebie poświęcanie, nie otrzymywała w zamian żadnego słowa uznania, a na koniec stwierdzała, że tak właśnie niestety niewdzięczni są ludzie i świat, to z tą jej prawdą nieświadomie weszłaś za pan brat. I teraz ta jej prawda jest już częścią twojego w ten sposób świata postrzegania, to i tobie teraz przyniesie liczne powody do rozczarowania. Bo jeśli swoją wartość jedynie ilością pomocy innym warunkujesz, to na wieczną głodówkę swojej duszy się tym programujesz. A powinnaś wiedzieć, moja droga, że wartość jest od zawsze w tobie i na szacunek i uznanie ciebie nie musisz najpierw zasłużyć sobie, bo to jest wręcz szkodliwe i krzywdzące przekonanie, które w poczuciu niewystarczalności utrzymuje nas stale i kategoriami przydatności naszej warunkuje nasz świat. A to absolutnie nie jest prawdą i wcale nie tak. Będąc za dziecka różnymi pseudoprawdami i lękami karmieni, stajemy się z czasem bardzo mocno pogubieni. A że tak bardzo potrzebujemy pozytywnych znaków naszego rozpoznania, to w zamian za to tolerujemy liczne akcje naszych granic przekraczania. I tylko odzyskanie najpierw samemu ze sobą połączenia sprawia, że obudzisz swoją moc do samouzdrawiania, dzięki której na różnych płaszczyznach życia dokonasz pięknej przemiany, za co z całą pewnością będziesz nieraz podziwiana. Choć <laughs> przez nieświadomych ludzi i często tych najbliższych, kochana, możesz być od czci i wiary odsądzana, to nadal rób swoje i bądź na sobie skoncentrowana. Wprawdzie ukształtowała nas przeszłość, ale ona naszej przyszłości wcale nie determinuje. A świadoma praca i uważność na siebie te niewspierające programy w nas transformuje. Dlatego skup się na sobie, zamiast górnolotnie mówiąc, <laughs> kijem Wisłę zawracać. I pozwól każdemu z osobna i w swoim tempie do siebie powracać. Bo nasze życie to proces, który nie ma jedynego słusznego postępowania i ile jest ludzi, tyle jest sposobów swojego życia doświadczenia.